Tomasz Kammel znowu jest zakochany. Prowadzący program Pytanie na śniadanie z nową partnerką widywany jest od końca ubiegłego roku. Teraz postanowił opublikować zdjęcie swojej dziewczyny na Instagramie. Internauci od razu zwrócili uwagę na jej podobieństwo do byłej partnerki Kammela, Katarzyny Niezgody. Katarzyna Niezgoda i Tomasz Kammel przez 10 lat tworzyli udany i szczęśliwy związek. Wiadomość o tym, że postanowili się rozstać, była dla wszystkich sporym zaskoczeniem. Od tamtego momentu minęło już 5 lat, a Tomasz Kammel znalazł szczęście u boku innej kobiety. Dziennikarz unika dzielenia się swoim życiem prywatnym w mediach społecznościowych. O jego nowej dziewczynie wiadomo bardzo niewiele. Ostatnio jednak Kammel zrobił wyjątek i opublikował zdjęcie swojej ukochanej na Instagramie. Po weekendowym spotkaniu z Amber Thecute podkreślenie moja dziewczyna oczekuje, że nasz nowy pies będzie masażystą. Ciekawe dlaczego, napisał Kammel. Na zdjęciu nie widać twarzy jego partnerki, ale internauci nie mają wątpliwości, że kogoś im ona przypomina. Część osób uznała, że nowa ukochana Kammela wygląda jak jego była dziewczyna. Do tej pory Tomasz Kammel nie zdecydował się pokazać twarzy swojej nowej ukochanej. Nie wiemy, czy rzeczywiście jest podobna do jego byłej partnerki. Wiadomo natomiast, że dziennikarz ma szczęście do kobiet o imieniu Katarzyna, ponieważ tajemnicza kobieta u jego boku to właśnie Kasia.